Znowu spotkać. dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć, więc spotykamy się na e, Słowie na dobranoc. Tutaj poczytałem już troszeczkę, że piszecie o, o ciężkich burzach. U nas rzeczywiście wczoraj też nad Pakością przeszła burza, nie taka groźna, tam bardziej w okolicach e, chyba troszeczkę szalało, ale, ale tak, no, trzeba modlić się za tych wszystkich poszkodowanych i, i, i za te wszystkie rejony, gdzie te burze i nawałnice będą się przemieszczać, żeby rzeczywiście no, nikomu, nikomu krzywda żadna się nie stała. Więc i Matka Boża Gromniczna pewno, i nie wiem, kto tam jeszcze jest patronem od, od takich anomalii pogodowych, ale, ale na pewno, na pewno taka ufna modlitwa i zawierzenie Panu Bogu jest czymś bardzo, bardzo ważnym. No to też są takie sygnały dla nas, pewnie to wszystko, co się dzieje, żeby, żeby jeszcze bardziej Panu Bogu zaufać, żeby zejść, być może to jest taki sygnał, zejść z drogi, która nie jest Bożą drogą. Pan Bóg czasami takimi znakami się posługuje. Nie chcę tutaj, <laughs> że tak powiem, żadnych myśli katastroficznych przywoływać, ale może warto sobie to wziąć do serca. Moi drodzy, tak, a dzisiaj? Dzisiaj będzie troszeczkę o wzroku, o dobrym wzroku, ponieważ wczoraj, przedwczoraj w tych naszych rozważaniach księdza Dejczera padały takie sformułowania, żeby patrzeć na, na świat takim Bożym wzrokiem, żeby, żeby mieć takie Boże spojrzenie, żeby z Bożej perspektywy patrzeć na, na otaczającą nas rzeczywistość, również na to, czego doświadczamy i, i, i różne cierpienia, i bóle, i krzyże, które, które mają nas przemieniać, mają nas nawracać. Więc dzisiaj, <laughs> dzisiaj o, o właśnie taka modlitwa o dobry wzrok. Znalazłem u Michela Quoista, znany nam wszystkim autor Michel Quoist, jego książka Modlitwa i czyn. Polecam oczywiście jako taki bardzo ciekawy też materiał do, do medytacji, do rozważań, ale oczywiście jak skończymy nasze słowa na dobranoc, bo jeszcze dużo nam z tej książki zostało. Od czasu do czasu do niej zerkam. Więc tak, Michel Quoist to, to, to jest taka klasyka, można powiedzieć. I tam znalazłem taką modlitwę o dobry wzrok. <laughs> To co? To, to dzisiejsze słowo niech będzie taką, na taką, <laughs> modl-, taką modlitwą. Tak czasami zer-, troszeczkę się zawieszam, przepraszam, bo zerkam też, co piszecie, <laughs> żeby poczytać. E, tak, niech to... O, Wioletta Grunt. No, pozdrawiam wszystkich serdecznie, widzę. <laughs> I Lublin się tutaj z nami łączy. Świetnie, świetnie, zobaczcie, jak pięknie. E, dzięki internetowi możemy się połączyć właściwie z całą Polską, nie tylko, bo z Italią. Zosia do nas pisze z Italii, ciągle nas tak tutaj, że tak powiem, <laughs> robi nam apetyt, o, to, to, tego słowa mi brakowało, robi nam apetyt na włoskie klimaty. No, daj Panie Boże, że <laughs> kiedyś będzie można e, też tam wyjechać. Dobrze. Hmm.
No i Ingolstadt jest z nami, Dorota, no bardzo serdecznie pozdrawiam. <laughs> No. Dobrze, to już posłuchajcie dzisiejszego słowa, słowa na dobranoc i, i może też jakieś jak zwykle refleksje napiszcie, czy na czacie, czy potem w komentarzach. Fajnie by było, gdybyście dali, dali jakieś świadectwo. Teraz zamknę, Panie, powieki, bo moje oczy skończyły służbę tego wieczoru i mój wzrok powróci do wnętrza po całodziennym przechadzaniu się w ogrodzie ludzi. Dziękuję Ci, Panie, za oczy, te okna szeroko otwarte na wielką przestrzeń. Dziękuję za wzrok, który przenosi moją duszę, podobnie jak dobroczynny promień przenosi światło i ciepło Twego słońca. Proszę Cię teraz w nocy, aby gdy jutro otworzę oczy w jasnym świetle, były gotowe służyć mojej duszy i jej Bogu. Spraw, żeby moje oczy były jasne, Panie, i żeby mój szczery wzrok budził pragnienie czystości. Spraw, żeby nigdy nie był wzrokiem zawiedzionym, rozczarowanym, zrozpaczonym, lecz żeby umiał podziwiać, radować się, kontemplować. Naucz moje oczy, żeby umiały zamykać się, by lepiej odnajdywać Ciebie, ale żeby nigdy nie odwracały się od świata dlatego tylko, że się go boją. Daj memu wzrokowi taką głębię, żeby umiał odnajdywać w świecie Twą obecność. I spraw, by moje oczy nigdy nie zamykały się na nędzę ludzi. By mój wzrok był prosty i śmiały, ale żeby umiał wzruszyć się i żeby oczy moje umiały płakać. Hmm. Spraw, by mój wzrok nie brukał tego, kogo dotyka. Niech nie niepokoi, lecz niech ucisza. Niech nie osmuca, lecz niech przekazuje radość. Niech nie uwodzi, by następnie stać się niewolnikiem. Lecz niech nakłania i zachęca do tego, żeby ci, na których spocznie, starali się czynić więcej niż to, co on wyraża. Spraw, żeby grzesznik czuł się nim skrępowany, bo w nim odkrywa Twe światło. Spraw, żeby mój wzrok wstrząsał, bo to jest spotkanie, spotkanie Boga. Niech będzie alarmem, wołaniem, które ściąga wszystkich na próg domu nie z powodu mnie, Panie, ale dlatego, że Ty będziesz przechodził.
Żeby więc wzrok mój sprawiał to wszystko, Panie, jeszcze raz tego wieczoru oddaję Ci moją duszę, oddaję Ci moje ciało, oddaję Ci moje oczy, ażeby, gdy będę patrzeć na ludzi, mych braci, abyś to Ty na nich patrzył i przeze mnie dawał im znak. Pięknie mieć takie spojrzenie, takie czyste, takie budujące, takie doceniające, takie przynoszące radość. Takie spojrzenie miał też Pan Jezus. On, on patrzył z miłością, on patrzył tak do głębi, poznając serce ludzkie. On znał to serce bardzo dobrze i zawsze w tym jego, w tym jego spojrzeniu była miłość, zawsze w tym, w tym jego spojrzeniu było coś, co, co dodawało takiej chęci do życia. Jak Jezus spojrzał, spojrzał z miłością, to człowiek czuł się dowartościowany, wiedział, że jest kimś, wiedział, że, że patrzy na niego, na niego miłość. Dobrze, o takie piękne oczy się pomódlmy teraz. Oczywiście, jak zwykle, te wszystkie wasze <laughs> intencje zbieramy. Ktoś maila mi napisał, Agnieszka napisała maila, żeby też pomodlić się za, za ojca Stanisława w pierwszą rocznicę śmierci, więc też te intencje, które napisaliście tutaj na czacie, też naszą parafię, bo dzisiaj u nas w Pakości, w parafii odpust świętego Bonawentury. To jest, słuchajcie, to jest jedyna parafia, jedyny kościół pod wezwaniem świętego Bonawentury w Polsce. Kim był święty Bonawentura? Poczytajcie sobie. Franciszkanin, biskup, kardynał, ekspert soborowy, przyjaciel papieża. <laughs> Zmarł w tysiąc dwieście siedemdziesiątym czwartym roku. Więc warto o Bonawenturze poczytać. Wielki mistyk, drugi założyciel zakonu i tak dalej, i tak dalej. Zachęcam do lektury. Dobrze, pomódlmy się, kończąc ten, to, to dzisiejsze nasze spotkanie, ten dzisiejszy dzień. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój, rano, wieczór, we dnie, w nocy. Bądź mi zawsze ku pomocy, broń mnie od wszelkiego złego i zaprowadź do żywota wiecznego. Amen. Kto idzie spać, życzę kolorowych snów, spokojnej nocy, wypocznijcie, niech oczy też odpoczną, żeby jutro, jak się obudzą w świetle, mogły służyć naszej duszy i naszemu Bogu. <laughs> Dobrze. A kto ma jeszcze możliwość, to zapraszam za pięć minut na kompletę, na modlitwę na zakończenie dnia. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
Niech was błogosławi i strzeże od wszelkiego zła Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Z Panem Bogiem, spokojnej nocy. Pozdrawiam Marcin jeszcze, bo widzę, że Marcin z Barcina napisał. O, i Szczecin z nami jest. Wszystkich was serdecznie pozdrawiam. Z Panem Bogiem. Mhm.